Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony. Próbuję Shogiwars. Szczerze mówiąc, dawno nie grałem, bo mi nie działało. Game start. Normal. Dajmy dziesięciosekundówkę, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Ostatnio nie chciało mi w ogóle parować tego Shogi Warsa. Yy... O! Czyżby się naprawiło? Idealnie.
いち、
No jedźmy sobie bisie.
いち、
Ojejku, ile prezentów na tej Sotheby'sie.
いち、いち、いち、に、さん、
No to nie, to, to już coś nie ogarnąłeś akurat ty. Kolo. Kimkolwiek jesteś, Tanu, Tanu.
いち、に、
Aha, dobra, tak się. Pójdźmy do zamku. Także tak, jakiś czas temu miałem problem z Shogi Warsem. Po aktualizacji nie chciało mi działać, ale chyba już wszystkie problemy zostały
いち、に、さん、し、ご、ろく、しち、
rozwiązane. Hmm.
いち、に、さん、し、ご、ろく、しち、
Interesujące. To jest... Dobra, wymienimy się. Nie mogę tej primówów robić, to jest... Primówów nie mogę tego robić, to głupie troszkę, że nie mogę robić primówów.
いち、に、さん、し、ご、ろく、
Yy, tutaj mógłbym w sumie zasadniczo, ale... Jak rzuci złotego, to ja bardzo chętnie...
いち、
Aha. No to będę miał lepsze widełki.
いち、に、さん、し、
W takim bądź razie. Podobają mi się. Pioneczek tutaj.
いち、に、さん、いち、に、さん、し、ご、ろく、しち、はち、きゅう、
Na to ty atakujesz, nie ma problemu. No. Aktywnie. Tutaj zacznę od pionka, bronię, broniąc pionka. Jak to weźmie, to będziemy się wymieniać i dalej, dalej się martwić, co dalej. Yy.
いち、いち、に、さん、
Wymieńmy się dalej. Jak rzuci gońca, to myślę, że w tej sytuacji po prostu się wymienię z nim.
いち、に、
Chyba że tej gońca będzie chciał rzucić. Yy, to też żaden problem. Koń mi się przyda.
いち、に、さん、し、ご。
Tutaj. W ogóle nie kumam. Chyba że dalej to jest zabawa z, z wzięciem tego pionka. To tak może być. Że koncepcja była taka, że niby poświęcę gońca, ale wezmę sobie pionka.
いち、に、さん、
A ja myślę, że trzeba teraz podejść tutaj tym srebrnym i tego gońca ewidentnie przearanżować troszkę.
いち、いち、
No i gitar. Mamy generała za pionka. Nawet dwa generały. Myślę, że jest w porządku.
いち、に、さん、
O, i pionek jeszcze. No dobra. To zaraz będę miał trzeciego generała.
いち、に、さん、し、
Spoko. Biorę lance. Pionka mi zrzuci, czy co?
いち、に、さん、し、ご、ろく、しち、
Pionka mi zrzucił. Nie ma problemu. Tylko tak, generała ma, więc ja tutaj po prostu ruszę się wieżą. Niech bierze. Częstuje, niech się.
いち、に、さん、し、ご、ろく、しち、はち、きゅう。
Mm, fajnie byłoby. Tutaj chyba. Będzie całkiem w porządku. Od razu będzie z promocją.
いち、に、
I robimy macika. I może ma, ma, ma koniec imprezy. Ostatnio troszkę zacząłem, chyba mam wrażenie, troszkę, troszkę inaczej do shogi podchodzić.
いち、に、さん、し、ご、ろく、
Zacząłem, mam wrażenie, szukać bardziej hisz. Nie wiem, czy to kwestia dojrzałości mojej, czy czego.
いち、に、さん、し、ご、ろく、
Hmm.
いち、に、さん、し。
Hmm. To był mat? A no był, bo było związanie. No, nawet, nawet ładną sumę znalazłem. Muszę powiedzieć, że jestem z siebie dumny. Super awans na dwudziesty czwarty kyu. Całkiem sprawnie mi ta partia poszła, muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z siebie. Dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.